Siema, siema, siemandero widzowie, jest nowy update w Brookhaven R P, a ja go sprawdzę. Mm, Jesteśmy tutaj na prywatnym serwerze mojego kolegi z powodu, że no na publicznym serwerze tam... <clears throat> Dobra, na początku w banku została dodana aktualizacja, można więcej kraść. Zupełnie jak w Polsce. Ym... No i tak. Właśnie tam. Słuchajcie, dodali nową aktualizację w banku, można kraść złoto, diamenty, bitcoiny. No i w sumie to tyle dodali. Ale po kolei. Na publicznym serwerze mogłoby tam być tak dużo osób, że nie miałbym warunków do nagrywania, nie? Dlatego... Yy, dlatego yy, jesteśmy właśnie na, z tego powodu na prywatnym serwerze mojego kolegi. Dlatego tutaj idziemy. Hop, tutaj przez bank. No i tak. Na początek tradycyjnie. No i tutaj mamy nową kartę i mówię to tu! Tutaj jest ta nowa karta, bo niektórzy są tak głupi, że nawet nie spojrzeli na to biurko. Na publicznym. No ale dobra. Obrabujmy, obrabujmy bank. Jak widzicie, tutaj nic nam nie zmienili. Pieniądze. Tutaj lakarną. Hehe. Wiadomka. No dobra. A więc wejdźmy do windy, która działa w bardzo prosty sposób. Tutaj takimi przyciskami się windę otwiera. Schowajmy tutaj sobie T T. Żeby pojechać w dół, O. Okay. No i zobaczcie. W ogóle to mega fajnie wygląda, jak jest zgaszone światło. Normalnie jak w jailbreaku jakimś, a nie w Brookhaven. No i zobaczcie, tutaj jest taki pokój. Tego mopa wziąć się nie da, ale siekierę już tak. I ona jest tu nie bez powodu. Ale dobra. Wejdźmy tutaj na spokojnie. Zacznijmy od rzeczy najprostszej. No i tak. Pierwsze, co zauważyłem tutaj sam, went, tu się da wejść. Dobra. No to zacznijmy na początek od tych laserków. Hop, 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 hop. Dobra. Mamy złoto. Na pewno, pos- no, w sensie nie na pewno, ale będę chciał na pewno... Kurde, nie na pewno. No, w sumie to bardzo fajnie by było zgasić tutaj światło i nagrać odcinek, że rabuję bank w Brookhaven R P. I tak w sumie tak nazwę ten odcinek, więc... Dobra. Weźmy siekierę. I ta siekiera nie jest bez powodu. Nią trzeba rozbić tą szybkę z kluczem. Nie wiem, czy... Rozwaliłem. Kluczyk wzięty. Swoją drogą bardzo fajnie wygląda to rozbite szkło. Jak i zarówno model tego klucza. Zobaczcie, on tutaj nawet ma takie wypukłe. Możemy takie coś. Otwieramy. No i siekiera znowu się tutaj przyda. Ogólnie... O, dobra.
Hehe. Generalnie to jest zbugowane. Ty, naprawili ten błąd. No bo generalnie był taki błąd, że tą walizkę się trzymało, o, właśnie w ten sposób jak karty. A widzę, że po tym update'cie, który był w środku dosłownie grania, to widzę, że to naprawili. No i tutaj nie trzeba tego rozwalać, wystarczy kliknąć. Od środka wystarczy kliknąć. Mamy już trzy torby. Okej. I teraz tam, tam jest skarbiec główny. I jak już dobrze wiemy, te lasery można włączyć tym kluczem. W ogóle nie wiem, do czego służy to. To się da kliknąć? Nie gadaj, że tu po dwóch stronach to jest, okej. A więc mamy skarbiec główny. I dzięki Mendiemu, dzięki Bogu, że oglądałem jego odcinek, bo nie wiedziałbym, że tutaj nie wystarczy jedna C cztery. Tu trzeba wysadzić dwie C cztery. A się zastanawiałem, czemu to tak się zbugowało. Mm, mam bombę? Tak, już się załadowała. I tutaj bitcoiny. No i zobaczcie, tutaj tą kartą można wyłączyć normalnie tą bramę, która właśnie się włączyła, więc no dobra. To chyba wszystko. Zobaczmy, co udało nam się nakraść. Hehe. No to tak, po kolei. Co yy, mamy?
Zacznijmy od rzeczy takich po kolei, jak kradłem, nie? Moim zdaniem bardzo fajnie się kradnie zdecydowanie bitcoiny, ale diamenty wyglądają o wiele ładniej, plus yy, co do tych diamentów. Yy, te diamenty, no, trzeba rozwalić, trzeba wyłączyć laser, rozwalić, no. Czekaj, czekaj, czekaj. X D. Dobra, wracając do filmu. Te diamenty, no fajnie się kradną. Ale tak, co mamy? Mamy pieniądze, pieniążki, dolar, dolar, money, money. Money, money, green, green. Mamy złoto, złoto, yellow, yellow. Mamy diamonds, diamonds, white, white, które wyglądają moim zdaniem najładniej. To w ogóle wygląda trochę jak sól X D. No a tu mamy bitcoiny, które są brązowe i w sumie trochę się zacząłem śmiać, że X D bitcoiny. Zwłaszcza, że to jest kryptowaluta, to nie jest prawdziwe pieniądze, nie? No i zobaczcie. Wszystko, czego potrzebujecie, aby ukraść te cztery torby, to... E. Kurw. Dobra. Potrzebujecie C cztery, tej oto zielonej karty, którą możecie uzyskać stąd, bie-, białej karty, którą mo-, którą możecie uzyskać stąd, siekierę, które możecie wziąć albo z E Q, albo pyk, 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 albo po prostu możecie wziąć gotową siekierę tu. A, a ja już jak tu jestem. Potrzebujecie również tego klucza. Czyli po prostu idziecie, otwieracie to, bierzecie siekierę, no i rozbijacie.
Robicie tak jak ja. No i macie ten kluczyk, który jest fajny, bo można go wykorzystać w jakichś innych sferach do R P. Jak macie już te pięć przedmiotów, no to powtarzam, jak macie to zrobić. Yy. Teraz dobrze widać? Tak. Aha. Dobra, będę miał tą kartę ciągle w ręce. No dobra. Zgaśmy tutaj światło, jak i tutaj. No i zobaczcie, włamaliście się. O kurde. Dobra widzowie, to koniec tego odcinka, gdyż po prostu rozładuje mi się zaraz telefon. Nara.